Siemaneczko, tu Dawid dwadzieścia trzy. Dzisiaj nagrywam odcinek z Left four Dead dwa. Dzisiaj ze mną jest.
Filip Farming T V, jest, witam, jeszcze tam witam na live'ie.
No i to jest mój pierwszy odcinek na kanale. Nie wiem, jak to wyjdzie, jak wam się spodoba, to będę więcej serii nagrywać takich.
Mm. W końcu coś nagrał.
No, w końcu będzie.
Szkoda, tylko szkoda, że na moim live'ie. Ale mniejsza z tym. Dobra, nie wiem.
Jeszcze będą z C S G O, The Foresta, Paydaya wychodzą gry. Dobra, gramy kampanię. Czekajcie chwilę, e, dźwięki muszę sobie ustawić, mam za głośno troszkę.
Ej, come here, come here. Boże, nie o, ten gruby to ja. Dobra, Dawid. Okej. Okej.
Apteczkę, dobra, ja mogę iść. Idziemy?
Chodź, chodź. Czekaj, broń, że mnie wziął, lol.
Ja wziąłem sobie pistoleciki.
Dobra, to chodź. To ja tu?
Trzy, no.
Zabij się. No, co mi chodzi? O, chyba woluje.
Ej, po, po...
No jak mam ci...
Jezus Maria.
O kurde. Boomer.
Ja zrobiłem?
Zabijaj boomera. O kurde, uwaga! O kurde, uwaga! Dawid, bij. Dobrze. Dzięki. No! Jaki?
Chodźcie, chodźcie tu. Po zewnątrz, po balkonach będziemy iść. Help me, help me.
Mhm, mamusia. O, <laughs> cześć Dawid. Bo, ale tak skoczyć to bym się chyba wyskoczył. Do walki wręcz.
Ja nie biorę.
Hehe, wziąłem broń. Lol. Może wezmę jednak.
Leci, leci coś. Trzeba iść teraz z tym tutaj.
Ja byłam sam latarkę chyba. Ej, czekaj, czekaj, czekaj! O, o zabiłem.
Czekaj, ja zabiłeś.
Jakby ścinało, to bardzo... A, nie. No, idę po broń.
Gdzie ty poszłeś?
No czekaj. Tu nie... A, tu nie da się, bo nie ma karty, dobra. O Jezu. Wychodziłem ten tryb. O kurde, uwaga! O, dzięki.
Tu coś jest. No, ten... Jak popełnić samobójstwo? Boomer! No co? Dawid! A. Zbliżony chwili. Wow! Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Czekaj, pomocy!
Tam nic nie ma.
O, uratowali. Ej, gdzie mamy iść?
No chodź za.
A tu, gdzie oni leżą?
Chodź tędy. Nie wiem, jak jest teraz na live, bo mnie ścina w luj. Matko boska! A tamten chciał po...
Co tam się dzieje?
Tamten jak się mutował, to normalnie chyba... Chyba normalnie... Nie wiem. Nic to? Nie, broń do walki nie biorę.
Ja balkonami idę.
Co iść?
A tu już dalej nie pójdziemy.
Wow. A nie. Czekaj, Digla. Ja biorę. <laughs> O, Digl! O kurde, panie. Dobra, chodź dalej, chodź dalej. Digl jest mój.
Tu.
Bym jak...
A nie, tu wróciliśmy.
Gdzie? A nie tędy.
Pamiętaj, że gdzieś to trzeba wejść do jakiejś widy czy gdzieś?
Gdzieś właśnie... A, ty tam jesteś dalej? Aha, dobra, wy... dobra, wyszliśmy na sam początek, spoko. Ty, a na dół się nie da? Nie da się. Czekaj, Dawid, na...
Wiem gdzie.
No, ale jakby... Jezus, jesteś jak Maki. Ty łazisz normalnie wszędzie. Nigdzie. O Jezu.
Help me.
No już biegniemy, biegniemy. Wow! Nie. Okej.
Wyleczyli mnie. Jeszcze mnie leczy jeden.
Dobra, Hunter.
Dobra, osiemdziesiąt życia mam, możemy iść.
Może zagram w symulator dwa. Jezus! Jezus! Dawid, uwaga! O, popełnił sam...
No, powiem ci...
Popełnił samobójstwo w tej grze normalnie by zombie. Masz. Patrzcie. A no to nie zabije się, bo za Z U S będzie płacić. Wow, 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 wow.
Tutaj idziemy?
Dobra, no schodź na dół, no właśnie.
O Jezus, a to chyba tutaj, no.
Dobrze, idziemy.
Wow, wow, wow! Wow, panie. Zabiliście go, dobra.
Jezu, ogień.
O, uwaga! To jakoś tu wejść.
To trzeba ten, tędy przejść.
O, tędy.
A tam obsz...
O kurde. Wyszedł tam.
O!
O.
Boomera, że...
Jezu! Popełniłbym samobójstwo!
<laughs> Wiewić.
Jak ty mnie pchasz? Jezu, gościu tańczył, matko boska, widziałem wiele rzeczy, ale tej... Idziemy i... Chyba była aktualizacja, bo nie widziałem nigdy tych dymków.
A tu małą siekę miałem.
Wiesz co, robię coś hardkorowego.
Siema.
O, przeleciałem, ale jestem pro. Wymiociny boomera gdzieś są. Uwaga! Sorry.
Jezu, co to było? O Boże!
Jezu! Chodź, chodź.
Nie, toksik, toksik leciał na mnie.
Nie ma nic, nie ma tu gdzieś jakiejś bomby albo coś w tym stylu?
Ej, to jest jazda.
No, nie, chodźcie, chodźcie.
Idziemy tu. Gdzie? Aha, tu, do windy.
No tu. Okej, jest git.
O, jazda jest, powiem ci.
No nie, jest, jest, jest. Nam kończyła, więc jest są roszalaty. No powinni nasze niki dawać, a nie ich imiona.
Nie mam swój nick. O, zaczyna się. Tu będzie sieka też.
Ale mu, ale oni tutaj mówią Rochelle. Jezus, co się dzieje? Spokojnie.
No wiem, dym jest. O, zacznie się.
No.
A tego mam dobrze, że mam pistolet z latarką.
Pan. Otwórzcie!
O, zwróciłeś uwagę hordy. Jezus Maria.
Jezus. Czekaj. Kangur, Boże. Wow, Dawid. Chodź, chodźcie już. Uwaga!
Ała.
Jarałem się pan.
Gdzieś tu broń jest.
Tam gdzieś było.
A jak się zbiera broń? O, dobra, mam.
Chodźcie, zbiera broń, jak ci piszę. Tutaj, szybko.
Biegnę.
A zabrać chciałem co, co?
Dawid? O Jezu, uciekamy. Szybko. Spróbujmy tędy.
Przeszedłem.
E. Dobra, czekajcie. O kurde. Ja jestem chyba ślepy. O, a myślałem, że ja.
Co to było?
Ten gnojek się zabił. Tutaj, szybko. Gdzieś tu. A nie tutaj.
Jestem tu ślepy.
Ja też właśnie, nic nie... A tu jest, dobra, chodźcie tu.
Gdzie?
Tu i masz... O! Patrzcie, jaki cel.
O, wreszcie normalnie widać. Dobra, wyłazimy, atakujemy.
No, ale mi pokazał. O, Charger!
Gdzie?
Myślałem, że go zabiłem, ale nie. Oczywiście co. Szybko do schronienia, jest git.
Chodźcie, ja zamknę.
Mnie ciekawi to, że mam sześćdziesiąt F P S na live.
O, pierwsza misja przy... osiemdziesiąt trzy.
No jak, Dawid?
Zabiłem.
Sobie najwięcej zarażony. A, <laughs> haha, jestem lepszy.
Trzech zabiłem. Nie, remisie jesteśmy.
Nie, nie. Na remisie, ale jestem pierwszy. Hehe.
Mm. Dobra, dalej co mamy tutaj? Obrona. osiemdziesiąt trzy zabiłem. No to była sieka, była ładna. I...
Nie tu gdzieś innej?
Czekaj, apteczkę mam, amunicję. Co tu mamy? To.
Jest tutaj?
Szymczaka brać czy nie brać?
A bierz. Co ja bym zrobił? Dawaj tu.
Włazimy?
Wiesz, da się...
I wracam tutaj.
Ciekawe jest to, że Dawid wrócił, to mnie dziwi. Nie wiem, jaki będzie live, ale na pewno będzie słaby.
Co?
No live, bo widać, że lagi są i pewnie tak jak na hitboxie będzie. To będzie lagował. No. Co to? Co za H W D P?
Hunter! O, nic nie wiem. O, zabiłem. O, poleciał. Ja, jak zabić tego? Gdzie tam ty? Uwaga na Witch. No będzie, jak będzie spotkasz Witch, to ona będzie tak płakała jakby. Uważaj na to.
Co?
Jak Witch będzie płakała, to no to trzeba uważać.
Dobra, lecimy.
Ja tylko oglądam, jakby ktoś tu wszedł, to nie robię.
Czekaj, ja tu włażę na chwilę.
Ale się skarmię. A jak to tak... Jezus! No.
Idę ci pomóc.
Nic robić na tym.
Dzięki. Dobra, idziemy dalej.
O to tutaj?
No, ja już przechodziłem.
Wyjść.
Tego nie...
Szybko wchodzić!
My nie przejdziemy już. Czekaj na nas.
Okej. Okay. To ja byłem. Wow!
No mówię ci, że to się zacznie.
Okay.
Co żeś ty zrobił?
No co ja zrobiłem? No co już na mnie wszyscy dajecie?
Patrz, ile leci.
Molo, Mołotowa znalazłem. Puszczaj mnie. Dobra, wychodzić jakoś.
Lecimy stąd, bo to była masakra. Mi się powoli ammo kończy, to jest najgorsze.
O, jak fajnie umarła. Trzeba uważać, bo tu ta witch będzie. No, tam nie można iść.
Amunicja mi się kończy. Czekaj, ciężarówce będzie broń pewnie.
No to będzie... O, katana jak fajnie.
Co jest? Warn.
To jest A W P? Nie. W sumie nie wiem, czy to mogę nazwać, nawet nazwać A W P.
Ej, czekaj, bo mnie coś wywaliło.
Chodźmy w drugą stronę może. Czy jak to było?
Ponownie łączenie z serwerem.
No tędy chodźmy. Słyszę kogoś. Ja coś słyszę. Dawid, chodź.
Co? Ja mam la... Serwer rozłączyło.
Matko!
Jest. Co?
Wtrącono połączenie z serwerem. Jesteś?
O kurde. No jestem, jestem.
E, czekaj, bo my hotel przeszliśmy. Ulicę my przechodzimy teraz, tak?
Tak.
No to mamy ulicę, ja dobrą to rozpocznij grę od nowa, nie wiem, coś się stało. Ojej.
O. Mm, teraz prawdopodobnie wyszedł odcinek symulatora farmy, więc... Yy, no, to były własne mapy Marlboro S L G Helikoptera, więc jakby ktoś chciał, jakby live logował, to wiadomo co robić. I chciał obejrzeć odcinek u mnie, bo to jest tak siedemset dwadzieścia p. Mm, nie no, znowu to samo. No, czekamy. No czemu ja zawsze do szafy wchodzę?
A my to jest banalne.
A głupie jest to, że jak się ich trafi byle co w nogę, to one giną, one są nienormalne. Uciekać! No kurwa, tam są zajęte pewnie. Może po prostu te głupie zombie nie wiedzą. Trzeba uważać, bo zaraz ten przyjdzie. Dobra, przy-, przygotujcie się, bo zaraz będzie ten charger będzie biegł.
A z nim daję. A który stronę on biegnie?
O, zabiłem Spittera, nie wiem, ale on...
Leci! A nie, to był grubas.
To był boomer. Jak w G T A normalnie. To bez policji. Słyszysz ten płacz? Słyszysz?
Co?
Ten płacz.
No.
Wyłącz światło. Ten płacz to uważaj, bo to cały i to. Nie, nie! Wyłącz światło, wyłącz światło! Ich. Już się zruszyłeś. <gasps> Wow! Jezu! Jezus Maria! No zawał. Już nie żyje. Matulko. Moje serce. Jezus Maria. Ja już się... No, dzięki.
Leczę cię. Spokojnie.
Chodź do psychiatryka. No już biegną, już.
O!
Uwaga, bo ten wywalił. Ruszamy. Już będzie się ginąć. Fajnie z wami.
Łazi.
Mhm. No, nie stracimy kontaktu. Dawid, jak widzisz taką witch, to uważaj na nią, bo... Wow! Przeleciał! Uwaga, Dawid, czekaj, Allah Akbar. Bum! To jest git.
Nie mogę prze... O, dobra.
Jak w C S. Gdy biegną, gdy biegną z longa.
No.
No.
Tam mamy iść.
I tutaj mamy iść. Tutaj, to jak poszłem, to oni zaczęli mnie atakować. Ale to ładnie idzie. Jak mam...
Tu dopiero się sieka zaczyna.
O, Spitter.
Gdzie?
Spitter, o luju. To no, lul. Pa! Ło! Ło! A, kali.
Dobrze idziemy?
Ło! Yeah! Ja nic nie widzę, a biję, lol.
Powiedz, czy to jest sieka. Mi się ammo kończy.
Ej, jak tutaj sklepać jak kotlety.
Mi się amunicja kończy.
Dobra, idziemy dalej.
Nie no, ja sobie pistolet wezmę.
Tutaj mamy apteczki. Co? Jest A K, to ja biorę.
A K czy to?
No dobra. Wow! Pa, jaka to dyma.
Co lepsze, kałach czy to? To sobie wezmę.
Kałach! Więcej ammo. Nie będą się denerwowali. Uwaga, idą!
Dobra. No poszedłeś...
O, jaki bug! Jaki bug! Widział to kto?
Dobra, wyłażę. Jeszcze jakieś takie norma...
Wow, uwaga! Dobra, zabiję Charger.
Chargera zabiłem. Jezus Maria.
Uwaga na Witch, Dawid. Jak słyszysz tak...
O Jezu, tam jest...
Dobra, dobra.
Co to mnie zaatakowało?
Dobra, idziemy. Jak oni wyglądają? A nie mogę ich być. A tu nie mogę. Tu coś jest, a to jest dobra, niebieskie tego. Mołotowa chętnie.
Ja wziąłem.
Ja sobie tu wziąłem. Ale no to gówno jakieś nie biorę. Weź się na górę, na górę.
Ja jestem za tobą. Ale trochę wolniej są, ale my... Oj, coś czuję, coś czuję, że coś będzie tam. Coś tam będzie. O Jezu, ile ich tu leży.
Jakie ładne heady mi strzelają.
O Boże. Widzę, że Mołotowa się użyło.
Staram się spokojnie. No.
A jak się latarkę wyłącza?
Tak.
Aha. Ja już z pistolet...
No ciągle buforuję.
Coś tam płacze.
Ty, o, jesteśmy w idealnym miejscu.
Czekaj, właśnie, ja chcę... Dobra, wy zostaniecie na polu.
Same bronie człowieku. Tego nie. To porozmawiam z właścicielem sklepu i do... Ty, tu jest jakiś właściciel.
Yy, snajperkę można wziąć.
Ja nie wiem.
A nie chcę, ja chcę kała. Ja zostałem kałacha.
To moje... Wiem, to otworzyłam drogę do centrum handlowego. Fajnie. Ty to musimy znaleźć...
Ej, gdzie są te ulepszenia takie różne?
Czekaj, właśnie nie wiem. Okej. Nie wiem, czekaj. A jest, dobra, tu jest. Tu jest, tu gdzieś to jest.
Gdzie? O.
Dobra. To ja musimy...
A, snajperę się bierze.
No idą.
Otwórz drzwi sklepu. Osłaniaj mnie, ja będę włazić, okej? Osłaniaj mnie, ja wchodzę.
Ej, uwaga, horda będzie.
Osłaniajcie mnie, ja lecę.
A ja mnie w dupie.
Wiesz, się wchodzi. Dajesz sobie radę?
Dam sobie jakimś cudem.
Oni mnie osłaniają.
Ej, tu można...
Wow, wow, wow. Muszę się poczuć trochę bezpiecznie. Wyłączcie jakoś ten alarm.
Ej, osł- musicie mi osłaniać, idę z kolą.
Osłania... Będą się osłaniać, ja tu umrę. Ale kółko śmierci, lol. Kółko graniaste. La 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 la. Gdzie? Wow, wszystko mi się baguje, lol. Ej,
Znowu żem kolę zostawił.
ja mam bug.
Dajesz sobie radę?
O nie, lecę się.
Musimy gdzieś donieść ją.
Yy, chyba gdzieś tam, tam do tego.
Wiem, wiem. Tylko...
O kurde! Więcej ich matka nie miała. Czekaj. Ty właśnie wyrzuciłeś kole sobie.
Wiem, wiem, tylko... To się sam posłany, bo oni prawie w ogóle nie strzelają.
No kobiety, nie wolno bić kobiet. Biorę kole.
Pomóż!
No pomóż, no gdzie kola? Tu jest, rzuciłem. Szybko, chodź.
Jak tam do góry? Tam są schody, dobra.
Jak tam do góry, tam są schody, Dawid, logika. Idź. Szybko. No to daj mi to.
Załatwione.
O, Matulu. Co tam się stanął?
Tam na dół mamy iść?
Aha, spoko, wzięła lajta nienormalną. Dobra, gdzie mamy iść?
Nie wiem właśnie.
A może jest. Jezu, jak wybrzmicie jak downy. Chodź, chodź, pójdziemy, spróbujemy gdzieś. Sam nie wiem, gdzie jest.
A ty jaką broń masz?
Katana. A M K.
A nie do strzelania co masz?
Eee, no, auto. To mam mało magazynku i...
Ja mam kałacha. A może tam mamy iść? Ja, ja raszuję.
I podejrzewam, że będę pierwszy.
Oż ty, tu jest sieka.
To mnie strzela mi. Ale jestem dobry. No, I know, I'm... No.
Ale wiesz co to...
Ale żeście ślizgi porobili.
Wiesz, to jest źle sieka teraz.
No ja wszystkim będę kradł. Miło.
Oż, ty idzie ten. A, boomer już rozwalili.
Następny live bardziej men... trochę się... No gratuluję, Dawid, nie w auta, błagam. Dzięki.
O Boże!
Zaraz będę musiał katany.
Spokojnie, chronię cię.
Uwaga! Sorry!
Co żeś rzucił?
Śmierdzącą substancję zwaną wymiocinami. Moimi wymiocinami, jakby to. Jeszcze zagram w L S-a dla próby.
Jest sieka, powiem ci, że jest sieka.
Co teraz jak...
Jezus Maria.
Muszę chyba nową myszkę kupić w końcu, bo to już ma takie kółko rozjechane. Matko jedyne.
A może do toaletu wejść?
Nie. Dawid, to, to nie jest C S.
Nie.
Tutaj chyba może.
Nie, na jednej mapie.
Nic nie ma, dobra, tu nic nie ma. A tam ci walcą!
<laughs> Dobra, spoko.
Dobra. O Jezus Maria! No, chyba ja mam powol... ja go powolę, dobra. Czyli dostań się do schronienia. Everybody pomarańcz.
Zamknąłem Roshi. Nie no. Przeszliśmy.
O, ja wiedziałem, że
Co? sto osiemdziesiąt cztery, ja mam setkę równo.
Dawid Silver jeden zamyka wcześniej.
Proszę, pogromca tanków. Tanką tysiąc sto trzydzieści siedem obrażenia.
Powiedz, że masz symulator farmy, czy zgubił płytę?
Co? Ale nie na modach możemy, możemy grać.
Czemu? Aha, bo ty modów nie masz jeszcze.
No, muszę przekopywać wszystko.
A, to...
Łowca Witch? Najwięcej obrażeń dla Witchom. A, ty masz więcej. Co tu mamy? Ja zaś dostałem kałacha, tylko muszę sam...
Ja wyszłem.
Wyszłeś? To już kończymy?
No. Nie, no co ty jeszcze tak.
Dobra, ja, ja dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Jak wiecie, gdzieś tam lajków, może coś, jakiegoś specjala zrobię. Ej, cześć, pożegnaj się.
Ola Hunger.
Siema.